Robimy podkład na wesołe wzgórza. Mógłbym to zrobić sprayem, ale wtedy bym się tu udusił. I ciąg dalszy malowania wesołych wzgórz nad doliną. Kurczę, to nienormalne. Takim knypkiem muszę malować. Takim knypkiem. Tak to upaprałem i teraz to schnie. Wzgórza mamy wstępnie pomalowane. I teraz wszystkie te zbocza, większe lub mniejsze, musimy pokryć piaskiem. Ok, piaskowe zbocza sobie schną. W tym czasie papramy tutaj klejem te wzgórza i posypujemy trawą.
Piaskowe zbocza. Piaskowe.
Pan trawa zielony i pan trawa
Czerwony.
suchy, żółty. A że susza, to i trawa musi sucha być, nie? O kurde, zaraz, moment.
Dokładnie.
Jest iskra. No i dobrze. I niech schnie. Jak wszystko. Tutaj przy torach już dam trawę na trochę gęstszym kleju, żeby to wszystko nie pływało.
Podkład, który zrobiłem z piasku, już jest twardy. W miarę to podeschło. I teraz co? Ja to robię tak, że smaruję to wszystko jak zwykle rozwodnionym wikolem i dosiewam trawę. O tyle jest to fajne, że można sobie tym piaskiem takie delikatne wzniesienia uformować. To raz. A dwa, między źdźbłami trawy widać po prostu no piasek, jakiś grunt. Wcześniej to styropian malowałem, ale szczerze mówiąc to jest chyba kapkę lepszy patent. I teraz robię tak. Pewnie nie tylko ja tak robię. No, tak jak mówię cały czas, ja to jestem totalnym amatorem. Bawię się tutaj i eksperymentuję. I wychodzi to z różnymi efektami. Dobra. I teraz, nie wiem na ile jest to mądre, co ja robię, ale mam taką bardzo drobną, zmieloną glinę. Dosłownie pył. No może za dużo powiedziane. I sypię to z góry czymś takim. I teraz ta drobna granulacja wchodzi między źdźbła i jeszcze dodatkowo fajnie kolorystycznie przełamuje to wszystko. I kiedy klej wyschnie, nadmiar odkurzam tego pyłu. Oczywiście też ściągam te luźne źdźbła trawy, bo zawsze jakieś zostaną. I wygląda to niegłupio. Oczywiście tym się nie przejmuję zupełnie, tymi większymi kawałkami. Bo tak jak mówię, jak to podeschnie, to je po prostu odkurzę.
Tak wyszły te wzgórza, powiedzmy wzgórza, jakieś tam pagórki, które robiłem wcześniej. Tutaj, gdzie jest ciemniejsza plama, to ta glina jeszcze schnie. Natomiast kiedy wyschnie, będzie miała taki fajny, jasny, jasny, bardzo jasno brązowy kolor. Na pewno jest to lepsze niż piasek. Według mnie, no, mówię, nie jestem ekspertem, ale no mi osobiście bardziej się podoba. Jest jeszcze do dopracowania kilka miejsc, ale chyba efekt jest zadowalający. Oczywiście trzeba jeszcze odkurzyć te luźne, większe kawałki, luźną trawę. No i dalej do przodu, a jest do zrobienia jeszcze sporo.